Hossa i bessa na rynku kryptowalut. O co chodzi? Oczywiście niezależnie od rynku, czy to będą akcje, czy to ogólnie będzie forex, czy będą to kryptowaluty, za każdym razem jest tak samo. O hossie możemy mówić w momencie, kiedy przy dłuższym okresie czasu mamy systematyczne wzrosty danego aktywa. Dobrym przykładem tutaj będzie powiedzmy rok 2017, kiedy cały czas ceny chociażby bitcoina rosły, co za tym było, co było następstwem tego, że wszystkie inne kryptowaluty również mocno rosły i zaliczały swoje najwyższe historyczne poziomy. I tak aż do końca 2017 roku, kiedy było cały czas zielono i były wykresy non-stop do góry. Tak jak powiedziałem, nowe rekordy cenowe poszczególnych kryptowalut i również bitcoina, no to wtedy był zdecydowanie okres hossy. No i niedługo później, czyli w 2018 roku, od początku, kiedy ceny były coraz niższe, głównie na bitcoinie, a to spowodowało również spadki cen na innych kryptowalutach. No i patrząc na wykres przy dłuższym okresie czasu, również te ceny spadały, szczyty, które były wyznaczane, były na coraz niższych poziomach, no i wtedy mówiliśmy o bessie. Oczywiście te okresy później się ponawiały, czyli znowu mieliśmy hossę, bessę, hossę, bessę. Oczywiście to wszystko zależy, na jakim okresie będziemy to rozpatrywać. Ten przełom 2017-2018 bardzo fajnie właśnie na wykresie Bitcoina pokazuje, jak to jest, kiedy mamy hossę i kiedy mamy bessę. No, jak wiemy, przez ostatnie tygodnie, miesiące bardzo dużo się dzieje na kryptowalutach. Można oczywiście już powiedzieć, że mamy dużo lepsze ceny i duże wzrosty względem tego chociażby, co było rok temu. No i oczywiście są różne prognozy, różne spekulacje, co wydarzy się dalej. Wiemy, że Bitcoin całkiem niedawno osiągał swoje szczyty, atakując no, bardzo, bardzo wysokie pułapy w granicach 60 tysięcy dolarów za sztukę. No, są tacy, którzy prognozują, że hossa tak naprawdę dopiero przed nami. Są tacy, którzy mówią, że już jesteśmy w hossie. No i tak mówię, wtedy, kiedy mówimy o hossie, należy wziąć jakiś większy odcinek czasu, sprawdzić sobie wykresy danej kryptowaluty, no i wtedy będziemy mówili, czy na tej danej kryptowalucie mamy hossę czy bessę, rozpatrując dane aktywo. No a jeżeli bierzemy pod uwagę cały rynek, to też to wtedy wygląda inaczej. No bo wiadomo, gdzieś mogą być wzrosty, gdzieś mogą być spadki. No i co jest ważne, na rynku kryptowalut, oczywiście zależy, jakie działania po prostu stosujesz, czy są wzrosty, kiedy mamy hossę, czy są spadki, kiedy mamy bessę, no to są opcje na to, żeby w obydwu przypadkach zarabiać.
To już jest materiał na osobny film, także na dziś to tyle. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące rynku kryptowalut, śmiało możesz zadać je poniżej w komentarzu. Jeżeli masz ochotę, zapraszam również do bezpośredniego kontaktu ze mną. Tutaj dla ułatwienia poniżej pod tym nagraniem zostawię Ci link do mojego profilu na Facebooku. Odezwij się śmiało. Jeżeli będę w stanie, na pewno chętnie pomogę. A jeżeli masz jakieś propozycje i jest coś w świecie kryptowalut, co Ciebie bardzo interesuje i chciałbyś, abyśmy tutaj w cyklu Krypto Ogarnięci rozwinęli ten temat specjalnie dla Ciebie, daj nam znać. Jeżeli będzie taka opcja, z przyjemnością nagramy odcinek specjalny właśnie dla Ciebie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia niebawem w kolejnych nagraniach.